Czyli się przeprowadzamy dzisiaj?
Tak, ale nowy dom znaleźliśmy w tym mieście, więc i tak będziesz miał blisko szkoły.
Chwilunia, chwilunia, a na której ulicy?
Na ulicy Wrzosowej.
To będę miał blisko do Ekryka jej.
A ja do Kamila. Ale się cieszę.
To może już idźcie na autobus, bo się spóźnicie do szkoły. Franek, jak coś to użyj twojej karty małego podróżnika.
Pa mamo.
Pa chłopaki, udanego dnia w szkole.
Dobra, pospieszmy się.
Witajcie klaso, dzisiaj będziemy powtarzać o tym, co było na ostatniej lekcji. A do przepytania, H M M M M M M M Adam. Proszę do tablicy.
Powodzonka.
Bez gadania, Tymek.
Myślę, że ten pomysł może pomóc naszej korporacji. To tyle, dziękuję za oglądanie tej oto prezentacji.
Jestem pod wrażeniem pana Mariusza. Ten oto pomysł może bardzo pomóc naszej korporacji. Dlatego pan dostaje awans.
Czy jaśnie?
Nie, nie, nie. Pan naprawdę dostaje awans. Zaraz przyjdzie pan Krzysztof, żeby panu pokazać, gdzie pana stanowisko. O, i już jest.
Już jutro w siedem plus. Jutro z okazji roku powstania popularnego programu Kidy przypomnijmy sobie wszystkie odcinki tego programu. Kidy. Maraton już jutro o dwudziestej w siedem plus.
Tutaj jest pana nowe stanowisko. Jak coś pan może iść do domu.
Dobrze.
Ej, a wiecie, że się przeprowadzam?
To wydaj nam adres, gdzie się przeprowadzasz, a my będziemy cię odwiedzać, no chyba że to w innym mieście.
W tym mieście na ulicy Wrzosowej. Nie jestem pewny jaki numer.
O, to super. Będziemy sąsiadować.
Ej, to twój brat czasami nie biegnie?
Урычай тут из мата.
Franek, chłopie, pomóż mi z tym Kubą, który naszą klasę denerwuje.
Прзипус зай мне туилки пенисе.
Nie ma takiej opcji, albo przestajesz wkurzać klasy mojego brata, albo pogadamy inaczej.
Надавай на байссе глупку алоны.
A co tutaj niby się dzieje?
Ten Kuba z klasy cztery B znowu denerwuje i bije brata mojego kolegi.
To nieprawda. Twój brat zaczzol.
Kuba, jak twoje zachowanie się nie poprawi do końca miesiąca, to zostaniesz usunięty z naszej listy uczniów.
Mariusz, a co ty tak wcześnie przyszedłeś?
Nie uwierzysz, co się stało, dostałem awans. I szef kazał panu Krzysztofowi wysłać mnie do domu za ten awansik.
To super. Tylko musimy się teraz zabrać za pakowanie się no i naszych mebli.
To co? Wszystko gotowe?
Myślę, że tak.